Przedstawiciele kultury, nauki i lokalni samorządowcy zabrali puszki i stanęli w alejkach najstarszego w mieście miejsca spoczynku przy ulicy Cmentarnej. Razem z Towarzystwem Opieki nad Starym Cmentarzem tradycyjnie 1 listopada kwestowali na rzecz ponad 200-letniej nekropolii. To, że akcja jest potrzebna, nie musieli nikomu tłumaczyć.
Mało osób o tym pamięta i jest wiele grobów takich opuszczonych, gdzie albo nie ma kto o nich w ogóle zadbać. No i myślę, że to taka wspólnota nasza dębicka i zwłaszcza szczególnie w takie święto powinniśmy pamiętać o tych opuszczonych.
Ja tu sama mam pochowanych bliskie mi osoby i myślę, że jak najbardziej. Fajna akcja.
Warto wspierać, bo jest dużo grobów takich pomnikowych, ludzi zasłużonych od lat dla Dębicy, a nic się z odnową nie dzieje, bo nie mają rodzin, nie mają komu to zlecić, żeby to zrobić i warto to zbierać, żeby to odnowić. I ja się bardzo cieszę z tego, że ta odnowa się odbywa.
Jest to wszystko tak naprawdę coś się dzieje, są odnawiane nagrobki, alejki, także warto.
Dużo się robi na cmentarzu, także jesteśmy wdzięczni komitetowi, że tak elegancko robi.
To ja pamiętam przecież ten cmentarz jeszcze 50 lat temu, jaki był, a teraz jest, ale wszystko jest elegancko zrobione, te ścieżki, to wszystko to tylko chwalić i kłaniać się nisko za to, że tak tutaj państwo dbacie o to. I bardzo dobrze, bardzo wam dziękuję jako dębiczanin.
Potrzeby najstarszego cmentarza w mieście są bardzo duże. Prace renowacyjne można wspierać nie tylko przy okazji listopadowych świąt.
Zbierać oczywiście możemy cały czas. Jest podane konto w ulotce pięknej zresztą, która nam przypomina o tym dziedzictwie ważnym dla naszego miasta. Pamiętajcie, groby to jest historia i jeżeli chce się tej historii trochę człowiek nauczyć, to najpierw niech przyjdzie na cmentarz. A ten nasz cmentarz Dębicki Stary ma nam bardzo dużo do powiedzenia.
Już po raz 15 mieszkańcy pokazali, że los tego wyjątkowego, zabytkowego cmentarza nie jest im obojętny i chętnie wrzucali datki do puszek. Była też okazja, by wesprzeć inny historyczny projekt – zbiórkę środków na realizację kolejnego murala w Dębicy, prowadzoną przez dębickich patriotów.